No, parę razy już byłem skreślony, gdzieś tam upadałem, jednak za każdym razem potrafię się podnieść i to mnie cechuje, nie odpuszczę do końca i powiedziałem, że nie byłem nigdy na wielkim turnieju, to jest dla mnie chyba ostatnia szansa. Czasami oczywiście są problemy życiowe, problemy na boisku, gdzieś momentami się mniej gra, więcej. Ale liczę, tylko patrzę przed siebie, tak? I mam swój określony cel, miałem prywatnie, miałem też cel określony z Lechią Gdańsk. Mało o co i bym ten cel osiągnął w Gdańsku, mimo średniego sezonu. No a prywatnie to wiadomo, chcę wyjechać na Euro, chcę pomóc drużynie i oddać się dla reprezentacji Polski. No, ogromne jest zainteresowanie medialne i właśnie wszystkich Polaków zresztą, gdzie nie przejeżdżamy, to wszyscy trzymamy kciuki, mówią, dopingujemy was, jesteśmy z wami, jest to bardzo miłe, ale tu między nami w gronie na razie tak spokojnie sobie oceniamy sezony, jak ktoś wypadł, jak skończył drużynowo, o przyszłości niektórych zawodników, więc na razie jeszcze tak klubowo, reprezentacyjnie nie. Nie wyjście z grupy to by było rozczarowanie chyba i w Polsce, i na taką drużynę, jaką mamy. Oczywiście to nie będzie łatwe, ale no wszyscy w to głęboko wierzą. Długo tego nie było w reprezentacji Polski, a potencjał drużyny jest ogromny, indywidualności i zespołowo. Pracowity, tak, od dłuższego czasu. No, zresztą wyniki to przekładają na jego pracę, się jego praca przekłada na te wyniki. Po każdym meczu już analizy są gotowe, no, drobne szczegóły. No. I zainteresowanie w ogóle, nawet gdy nie byłem w tej kadrze i nie jeździłem na zgrupowania, no to stałem w kontakcie jednak byłem z trenerem, on zawsze zadzwonił i mówi: Sławek, no nie jedziesz teraz, ale wiesz, że ja na ciebie liczę, wiesz, co masz poprawić, tak i tak dalej. I to powodowało, że zawsze byłem ważnym ogniwem tej kadrze i się cieszę, że właśnie, że to zaufanie potrafiłem odwdzięczyć. Myślę, że za granica, bo jeszcze chcę wyjechać.
Chciałbyś do jakiejś...
Wróciłem, tak jak już mówiłem, wróciłem do Polski po to, żeby pojechać na Euro i też żeby pomóc Lechii, tak, bo wiedziałem, że tam jest dobra drużyna, ale no jest ostatnia szansa jeszcze, żebym wyjechał kolejny raz. Sprostać napięciu, jakie będzie i presji, jaka będzie i na spokojnie zagrać pierwszy mecz i po prostu go nie przegrać, wygrać, tak. No, przede wszystkim nie przegrać, bo przegrana w pierwszym meczu stawia nas w sytuacji kryzysowej w drugiej, więc pierwszy mecz jest chyba kluczowy na mistrzostwa. Żeby po kolei nasi zawodnicy typu Milik, Lewandowski mieli swoje życiowe mecze, czyli gdzieś w grupie, kolejny gdzieś po wyjściu z grupy Milik, czy później Kamil Grosicki, życiowy mecz i krok po kroku dojdziemy na podium.
<laughs> Jak teraz będzie jedna setka, to przemyślana decyzja, już nie będzie zamknięte oczy, strzał gdziekolwiek, tylko po prostu spokojnie do boku i <laughs> do ziemi. No chciałbym, już raz stanęliśmy oko w oko naprzeciwko sobie i wierzę, że jeszcze raz teraz o wielką stawkę. Jeżeli by tak się zrobiło, no to by było super. Mam kontakt, teraz dobrze sobie radzi w Galatasaray, zostaje tam prawdopodobnie na kolejny rok, więc jest zadowolony Paul, jest też w kadrze na Euro, więc układam się dobrze. Wiem, że był krytykowany w Niemczech, że już następcy jego są, ale no, panowie, on ma ponad 50 goli i ponad 100, chyba 20 występów w reprezentacji, więc to jest tak naprawdę żywa legenda i on zasługuje, żeby tam być. 2-1 z Irlandią, 1-1 Niemcy, 2-0 z Ukrainą.